To teraz pora przekonać się, czy to był troll, czy jednak coś, coś fajnego z tego tutaj będzie. dwanaście i siedem, no, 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 okej. No cześć, witam was na Val-des-Bois. Jest to rezerwat no dosyć górzysty, ale w tym odcinku no przejdziemy się troszkę, no że tak powiem, po nizinach tego rezerwatu, a mianowicie zrobimy sobie takie rzeczne polowanie, czyli po prostu przejdę tutaj sobie całą długość rzeki, zobaczymy, co uda nam się znaleźć. No jeśli nie byłoby za, za, za dużo tych zwierząt, no to zrobimy sobie też drogę powrotną, e, także bez zbędnego przedłużania lecimy do odcinka. Dobra, właśnie przed chwilą myślałem, kiedy coś tutaj się odezwie. No tyle czasu na niego tutaj czekałem, leżałem w miejscu, nie ruszałem się, a on okazuje się być takim <laughs> maluchem. Ech, no nieźle. No myślę, że na trzydzieści metrów już można byłoby spróbować. E, zanim on się ruszy, damy radę. No ja nie mogę wycelować. Dobra, super. E, no zobaczmy, no to nic, nic specjalnego, nawet dwieście kilo nie ma, sto pięćdziesiąt pięć. E, można <laughs> powiedzieć rozgrzewka w takim razie. O, dobra, może teraz będzie Redemption, Red Dead Redemption. <laughs> Zobaczymy, co to będzie za byczek tym razem. No jest troszkę bliżej, e, w zasadzie nawet go minąłem z tego, co widzę. Zobaczmy, czy ja będę w stanie już go zobaczyć, bo to będzie, podejrzewam, o tutaj jest, ok. Okej, to ja może wejdę na ten kamień, po prostu poczekam, aż podejdzie. Dobra, jeśli się nie ruszysz, to mogę spróbować. <laughs> Ale oczywiście się ruszysz, dobra. E, Okej, czy ten on mnie zauważy? Dobra, spoko. Nie ma sprawy, nic mi to nie przeszkadza. Szybki strzał na płuca i, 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 i leży. <laughs> Dobra, podnosimy szybko i lecimy do rzeki, bo już tutaj a, troszkę mnie te dwa jelenie zatrzymały. Ale to dobrze, dobrze, bo bardzo fajnie się zaczyna. Zaczynamy od dwóch byków. No, żadne wariaty pod względem punktacji to nie są. Okej, dobra. To tą ścieżką już sobie polecę prosto do rzeki. I no tam będzie o wiele lepsza widoczność, także zobaczymy, co tam uda się za chwilę znaleźć. No zobaczcie, co tu się dzieje. Znowu się odezwał jakiś jeleń. I znowu muszę się cofać. Zobaczcie, no jeszcze, no rzekę już widzę, ale, ale znowu muszę się cofnąć. No nie żebym narzekał, ale no fajnie, gdyby, gdybym później też takie, um, takie sytuacje miał. No dobra, no to może do trzech razy sztuka. Zobaczymy, co, co to, co to będzie za jeleń, co on będzie miał na głowie. A przy okazji jakaś misja zaliczona, także aktywujemy następną i czekamy na trzeciego.
No idzie tak prosto na mnie. O, już mnie widzi. Oj, szybko, szybko, proszę. Snake, dasz radę? No, niestety. Aj, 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 aj. Dobra, no ale to nic tam, nic specjalnego, nie będę <laughs> płakać nad tym. Po prostu przejdziemy sobie do, już w końcu, mam nadzieję, do rzeki. No właśnie, <laughs> taką miałem taktykę, żeby dokładnie tak zrobić. I już go tam widzę na górce. Um, chodziło mi o to, żeby się przeteleportować, bo teleportacja bardzo często, jak widzicie, e, wymusza jakiś odgłos, odzywanie się zwierząt. E, zaraz spojrzę, tylko zobaczę, co mamy tutaj. A, też mam jakiegoś byczka, dobra. Okej, no to ten w takim razie zaliczy misję, bo tamten mi uciekł, a tu mamy łanie. Chociaż e, gdzieś tutaj jeszcze powinienem mieć byka. Ten, no właśnie ten, który przed chwilą się odezwał. Ja może jeszcze tak się rozejrzę, czy tu <laughs> przypadkiem nic nie ma. No jak widzicie... A to jesteś ty, dobra. Jak widzicie, mam tutaj zwyżkę w tym miejscu. No i no, mam dosyć taki szerokie, szeroki kąt widzenia. Tam praktycznie do, do granicy rezerwatu widzę. Jest widoczność, także spoko. Jak się zatrzyma, to sobie strzelimy. Ten jest w miejscu, dobra. No, pozostaje liczyć na to, że się nie spłoszą i że uda mi się tutaj, o, właśnie taki dobry strzał wykonać. No, tamten nawet nie wie, o co chodzi, <laughs> także spoko. No, takiej sytuacji to jeszcze nie miałem, żeby um, w tak krótkim czasie od rozpoczęcia sesji, od wyjścia z terenu leśniczówki spotkać, no, tak naprawdę cztery byki, przepraszam, pięć. Cztery upolowałem, a, a ten jeden niestety się spłoszył. I teraz, dobra, musiałem się chwilę skupić. Dobra, pierwszy, no na pewno misję zaliczy, chociaż, chociaż no nic specjalnego. E, Okej. Nieco klasy. <laughs> Misja nieco klasy, nieco klasy zaliczona. O Jezu, ale niska waga. <laughs> No gdzieś mi zniknął... Aha, dobra, już cię widzę. Ale on chyba się zblokował, tak mi się wydaje, że za kamieniem się zblokował. A nie, idzie tutaj, dobra. Um, no to ja oczywiście się przygotuję, bo jak mnie zauważy, to... Dobra. Po prostu zrobimy tak, bo on już coś tu podejrzanie zaczyna <laughs> węszyć. No i w sumie był dosyć blisko, to pewnie będzie około dwudziestu metrów, tak mi się wydaje. Dobra, podnosimy lisa, pierwszego lisa. O, <laughs> a propos misji dziesięciokilogramowego lisa, no proszę. <laughs> Akurat bym zaliczył. Tam jeszcze jakąś łanię słyszę, ale... Dobra, najpierw strzelmy sobie do tego kozła.
Mm, dobra, na płuca dostał, więc za chwilę powinien się położyć. No tak, jeszcze z parę sekund może. O właśnie, dobra. Idealnie w sumie wyszło. No, aha, tu jest e, koza. No, ale to samica, więc samicą się nie przejmujemy. Ale ten, ten odgłos, ten dźwięk tego wystrzału, ale mi się to podoba. Naprawdę, no jak się to słyszy, to czuć po prostu moc w tym wszystkim. E, mały samiec, pięćdziesiąt jeden punktów. Mm, a jeśli chodzi o małe samce, no to jeśli jeszcze nie widzieliście konkursu na moim Discordzie, to zapraszam do udziału. Pula nagród to jest trzy i pół tysiąca emsów. No i zadanie jest bardzo proste. Wystarczy upolować dwa jak najmniejsze byki jelenia wirginijskiego i ich łączna punktacja jest twoim, e, twoim wpisem do konkursu. No i po prostu im mniejsza ta łączna punktacja, no to, to wyższe miejsce w klasyfikacji. Także e, no nic trudnego, jest jedynie parę zasad, które należy przestrzegać, ale po szczegóły zapraszam na, na Discorda. Link macie oczywiście zawsze w opisie pod każdym odcinkiem. No i tam na Discordzie w kanale z konkursami znajdziecie wszystkie dostępne, wszystkie potrzebne informacje. Dobra, a my tutaj mamy jelenia, który przy okazji zaliczy połowę misji. No to wypadałoby znaleźć jeszcze jednego, który będzie ważył więcej niż dwieście kilo. A może ja w sumie zdecyduję się na tego niedźwiedzia, no, no mimo, że są, że jest to samica. A gdzieś tam obok siebie jeszcze mam zbiorowisko łań, e, oczywiście jelenia szlachetnego. Wydaje mi się, że no z tymi hitboxami na pewno trafiłem na jelita. <laughs> No przy okazji jeszcze, zanim pójdziemy na beczkę, udało mi się znaleźć tego, tego niedźwiedzia, tą samicę, którą słabo trafiłem na sto osiemdziesiąt metrów, no, no troszkę źle przycelowałem, ale dobra, udało mi się znaleźć. No nie, za daleko w sumie nie, nie pobiegła, także, także już ją mamy i teraz możemy sobie polecieć gdzieś na beczkę. No chyba że jeszcze na chwilę się wrócę na, na zwyżkę, także za chwilę, za chwilę pewnie się dowiecie. No postanowiłem zresetować sesję i zacząć jeszcze raz po prostu w tym miejscu. Jak widzicie, tam już jedną łanię położyłem. Tutaj przyszedł kolejny byczek. A, a tutaj no jest całkiem, całkiem nieźle wyglądający. dwieście dwadzieścia, dwieście siedemdziesiąt, no dwieście pięćdziesiąt chyba powinien przekroczyć. Może około dwieście sześćdziesiąt się nawet zakręcić. Ale tak bym bardziej stawiał około dwustu właśnie pięćdziesięciu. A tymczasem, póki ten tutaj się zatrzymał, e, nie wiem, tam chyba około trzydziestu metrów powinno być. Ale chyba troszkę bliżej, czy nie?
No, dwadzieścia osiem, dobra. E, no to po prostu wychodzimy stąd, tu już nic innego nie powinno być. Także weźmy sobie tego pierwszego, dwieście cztery kilo, ok, akurat do misji. E, powinno być potwierdzenie, o właśnie, dobra, misja zaliczona. To weźmy sobie jeszcze dla formalności tą łanię podnieśmy. Okej, no i pozostało jeszcze tego tutaj zobaczyć, co to będzie za punktacja, a ja jeszcze w międzyczasie sobie misję aktywuję. No super gigantem nie będzie, ale no tak jak mówiłem, może dwieście pięćdziesiąt tutaj przekroczy, zobaczmy, waga całkiem spoko. Aj, dwieście czterdzieści dwa, no tak troszkę, troszkę za mało. <laughs> Troszkę, myślałem, że troszkę większy tutaj będzie, ale, ale jednak. O proszę, myślałem, że tu są tylko te dwie kozy, ale jednak mamy też samca, spoko. Tylko nie wiem, dlaczego ty już mnie widzisz. Ech, już mam kamuflaż, no. <laughs> No dobra, to troszkę się podczołgam. Dobra, myślę, że trzeba by się tu już przygotować pomału do jakiegoś strzału. No, <laughs> właśnie, właśnie tak. Zobaczcie, jak blisko podbiegł, a tutaj podnieśmy sobie tego koziołka. trzydzieści trzy i siedem. O kurde, no to wagę ma dobrą. Wagę ma dobrą, no. Tutaj pozdrowienia dla Matiego. <laughs> Potrzebuję właśnie kolega dwóch takich do misji. Ej, musi upolować w jednym polowaniu, no także... Także no, dobra. E, jakieś zdjęcie? Chyba nie, no sto siedemdziesiąt punktów to, to nie bardzo. No w sumie jesteśmy tak w cieniu, więc dosyć, dosyć ciemne byłoby to zdjęcie. Okej, po prostu sobie przejdziemy dalej. A, tam już się spłoszył nawet ten jeleń, no dobra. E, o, kolejny taki, no w sumie średni, ale lepszy niż to, co widziałem przed chwilą. A tutaj mamy niedźwiadka, dobra. E, czy to jest jeszcze jakiś inny? No w tym odcinku jest tyle byczków, masakra, ale no nie żebym narzekał, no bo mi się to wręcz podoba. A tylko że <laughs> teraz się właśnie dowiedziałem, że mam kiepski kamuflaż. <laughs> No dobra, zobaczymy, czy uda się podejść. No spoko, spoko, wiem, że tu jesteś, nie musisz się przypominać. Ja już tu jestem w pełni przygotowany, tylko wyciągnę sobie łuk. Ty już mnie pewnie zobaczysz, dlatego że mam... O kurde, ale teraz zepsułem. Za późno strzeliłem. Dobra, robimy w takim razie tak. Uno. Dos. I... No i to był kiepski strzał. Kurde, gdzie się mój jeleń podział w takim <laughs> razie? Ajajaj, długo mierzę. Myślałem, że jeszcze tak sekundę, półtorej poczeka, no ale... Ej, no nic nie poradzę, kurde, szkoda.
Nie ma, nie ma sprawy, nie ma problemu. Pytanie, czy to jest ten mniejszy, czy ten większy. O, niedźwiedź leży, także spoko. Zobaczmy sobie niedźwiadka, gdzie on dostał. Jelita, wątroba, okej. Okay. Czy to jest ten, którego trafiłem strzałem? Tak, to jest ten. No, <laughs> dostał na nogę, no to by mu absolutnie nie wystarczyło. Chociaż jeszcze i na jelita zahaczyłem. No to może po jakimś czasie wykrwawiłby się. O, albo jakiegoś byka kolejnego, no nie no. Przed chwilą właśnie mówiłem o tej inwazji, a tu kurczę. Następny byczek jakiś, dobra, zaznaczymy go sobie. E, czy ja już go tam zauważę? O, to jest pytanie. O, właśnie go tam widzę, okej. O kurde, chyba trochę za wysoko. Aj, no dobra. To już po prostu pozwolę sobie e, strzelić, <laughs> jeśli się uda. Kurde, ale spóźniam te strzały, no nie wierzę. Dobra, położył się przy leśniczówce. I ja nie wierzę, ale kiepsko mi poszło. No rozkojarzyłem się z tego powodu, że tyle byków tutaj właśnie w tym odcinku jest. dwieście osiem punktów, okej. Dobra, super, stanął w miejscu. Mm, odległość akurat, żeby móc sobie strzelić z łuku, byleby się nie ruszył. Okej. O, to w takim <laughs> razie skończyły mi się strzały, no nieźle. I mam jeszcze tylko dwa naboje do, do siódemki, no to, to ciekawie. O kurczę, no tu jest dosyć ciekawie wyglądający lis i on jest w odległości, już zaraz, ile to będzie? dwieście trzydzieści metrów. Czy ja mam ze sobą namiot? No tak się składa, że mam. To może zrobimy coś takiego. E, weźmy sobie... O Jezu, dobra. <laughs> To te sarny przecież. Weźmy sobie ten namiot, ja tylko szybko wezmę sobie skauta. Zrobimy sobie małą zmianę planów w takim razie, bo tam może być potencjał w tym lisie. Och, dobra. Amunicja dobra, high voltage, czyli H V. E, bardzo, bardzo fajnie, okej. <laughs> Podnosimy sobie tego byczka. No, sto dziewięćdziesiąt jeden, dobra. To teraz pora przekonać się, czy to był troll, czy jednak coś, coś fajnego z tego tutaj będzie. dwanaście i siedem, no, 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 okej. Okej.
No takich, e, takiej punktacji nie widuje się na co dzień i takiej wagi, jeśli chodzi o lisy. E, no zdjęcia chyba nie będę robić, mam dosyć podobne, to znaczy e, pozycje takie same, ale ładniej to wygląda, bo teraz no niestety pada deszcz, więc <laughs> za, za dużo tutaj nie widać. No jak idziesz prosto pod celownik, to dlaczego miałbym z tego <laughs> nie skorzystać? Może przy okazji zaliczysz mi misję? Oj, Mati chyba jak zobaczył <laughs> to okienko z prawej strony, to będzie zawiedziony. trzydzieści trzydzieści pięć kilo. No szkoda, że ja tej misji nie mam teraz, bo jest naprawdę dosyć ciężka do, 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 do ukończenia. Okej. Już tu myślałem, że zaraz, zaraz znowu zwieje. No nie byłem pewny tego, tego wycelowania, troszkę mi się tutaj ręka <laughs> trzęsła. Ale dobra, udało się trafić, udało się położyć w miejscu. To mamy kolejne upolowane zwierzę, kolejnego samca. trzydzieści osiem, no <laughs> sorry Mati. No proszę, już chciałem strzelać do... Już chciałem się właśnie przygotowywać, składać do strzału do tego niedźwiedzia, bo idealnie, idealnie stoi. Ale jest to, jest to samica, po tym jak ją wypatrzyłem. A tutaj mamy kolejnego samca sarny. Także bardzo mi się to podoba. A zróbmy może sobie coś takiego dla, dla urozmaicenia. No. trzy pięć siedem akurat miałem przy sobie, żeby w razie co móc jakiegoś lisa strzelić. Bo z łuku mogło to być, mogło to by być w miarę, w miarę, no, trudne zadanie, żeby się nie spłoszył. O kurde, znowu powyżej trzydziestu kilo, no. <laughs> Dobra. Och, no dobra, dobra, dobra. Pewna osoba będzie zawiedziona, ale no niestety nic na to nie poradzę. Wydaje mi się, że już nic innego nie, nie spotkam tutaj bez... No w sumie już koniec mapy tak naprawdę. Dobra, i tak już dużo <laughs> udało się upolować dzisiaj. Postawię sobie tutaj namiot na, na, na przyszłość, na przyszłe wypady. Może go podmienię, żeby to nie był ten <laughs> kamuflaż zimowy. Ale co? Dobra, no to ja w takim razie będę się z wami żegnać. Dzięki bardzo za uwagę. No udało się dosyć sporo tutaj przede wszystkim byków upolować. Była taka, można powiedzieć, inwazja tych jeleni w dzisiejszym odcinku. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, do Discord, na Discorda, na którym też znajdziecie konkurs. Jeszcze oglądając ten odcinek macie jeszcze jakieś trzydzieści dwie godziny, jakieś, przepraszam, trzydzieści sześć godzin może. E, około półtorej dnia w każdym razie, żeby wziąć udział w konkursie. Wszystkie informacje znajdziecie na Discordzie, a ja wam dzisiaj jeszcze raz dziękuję i widzimy się w następnym odcinku.